Cześć, dzisiaj będzie dość poważny, ale i ciekawy temat związany z yubikey, który dotyczy technologii wynalezionej w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, czyli aż trzydzieści lat temu. P G P dotyczy szyfrowania, do jakiego w tamtym czasie cywile nie mieli dostępu, a służby specjalne czy wojsko chciały je zatrzymać dla siebie. Czas leci, a technologia się rozwija, zwłaszcza w tej dziedzinie. Dzisiaj mamy dostęp do całkiem przyzwoitego szyfrowania za darmo lub za niewielkie pieniądze. P G P to w darmowej, ale równie dobrej wersji G P G. Umożliwia szyfrowanie symetryczne z użyciem hasła oraz asymetryczne, gdzie mamy parę kluczy, prywatny i publiczny. Jak sama nazwa mówi, klucz prywatny musi pozostać w ścisłej tajemnicy u swojego właściciela. Jeżeli wpadnie w cudze ręce, to trzeba go będzie unieważnić i wygenerować nową parę. Za to kluczem publicznym możemy śmiało się dzielić. Będziemy go używali do szyfrowania wiadomości czy plików, które adresat będzie w stanie odszyfrować, mając klucz prywatny. Można też używać G P G do podpisów cyfrowych czy uwierzytelniania, na przykład przez S S H. G P G można stosować z yubikey lub bez niego, ale to dobre miejsce na przechowywanie swoich kluczy, bo w teorii nie da się ich z niego wyciągnąć. W tym filmie pokażę krok po kroku, w jaki sposób wygenerować parę kluczy lokalnie, jak wykonać ich kopię, a potem zapisać je na yubikey. Można też wygenerować klucze bezpośrednio na yubikey, ale wtedy tracimy możliwość zrobienia ich kopii na wypadek zgubienia czy zniszczenia klucza yubikey. Zaczynam od uruchomienia komputera z jakiejkolwiek dystrybucji Linuxa w wersji live. Live dlatego, że po zamknięciu systemu przepadnie wszystko łącznie z kluczami. Chodzi o to, żeby były one zapisane wyłącznie na kluczu yubikey, a nie w pamięci czy na dysku komputera. Używam aktualnej wersji dystrybucji Ubuntu. Aby móc zainstalować potrzebne pakiety, muszę zmienić listy repozytoriów. Wyłączam C D ROM i dodaję repozytorium Universe. Odświeżam listę repozytoriów. Teraz sprawdzam, czy G P G jest zainstalowany. Brakuje za to pakietu S C Daemon, który dodaje obsługę kart inteligentnych do G P G. Do interakcji z kluczem yubikey będzie potrzebny yubikey Manager.
Podłączam teraz yubikey i sprawdzam, czy został poprawnie wykryty. Na filmie staram się ukryć jego numer seryjny. Widać tu podstawowe informacje o yubikey, między innymi to, że wszystkie jego interfejsy są włączone przez U S B i N F C. Teraz przywracam ustawienia fabryczne dla aplikacji OpenPGP. To spowoduje usunięcie aktualnej konfiguracji i kluczy OpenPGP z klucza yubikey. Kody PIN, admin PIN i kod resetowania mają teraz domyślne wartości. Warto je zanotować, aby potem można było je zmienić. Będą potrzebne w dalszej części tego filmu. Sprawdzam teraz status klucza yubikey. Widać tutaj, że OpenPGP w żadnym z trzech slotów. Przechodzę do edycji ustawień klucza yubikey, żeby zmienić domyślne kody na własne wartości. Najpierw zmieniam kod PIN. Teraz zmieniam administracyjny kod PIN. Ustawiam kod resetowania. Muszę najpierw podać administracyjny kod PIN, który zmieniłem chwilę temu. Zapisuję zmiany. Konfiguruję G P G po swojemu, żeby mieć pewność, że zostaną użyte odpowiednio mocne szyfry. Znaczenie użytych opcji można znaleźć w dokumentacji. Teraz odłączam się od jakiejkolwiek sieci i przechodzę do generowania klucza prywatnego i podkluczy. Pierwszym kluczem będzie klucz główny, który będzie służył do podpisywania i certyfikowania podkluczy. Chcę, żeby ten klucz nie miał ograniczonej ważności, tylko jego podklucze, które jeżeli wygasną, będą mogły być zastąpione nowymi bez konieczności generowania nowego klucza głównego. Jego długość określam na cztery tysiące dziewięćdziesiąt sześć bitów, czyli maksymalną obsługiwaną wartość. Teraz definiuję tożsamość. Nie muszę podawać prawdziwych danych. Tu określam hasło klucza prywatnego, które powinno być odpowiednio długie i skomplikowane.
Pierwszy klucz został wygenerowany. Będę się do niego odnosił wiele razy w tym filmie przez ciąg znaków, które kopiuję do schowka. Teraz edytuję klucz główny, aby dodać do niego podklucze. Ten klucz będzie służył do podpisywania wiadomości i plików. Jego długość powinna być maksymalna, tak jak w przypadku klucza głównego. Tym razem określam jego ważność. Zapisuję zmiany i przechodzę do generowania kolejnego klucza. Podaję ustawione wcześniej hasło klucza głównego. Ten klucz będzie służył do szyfrowania wiadomości i plików. Jego długość i ważność powinny być takie same jak w przypadku poprzedniego klucza. Dodaję ostatni podklucz, który będzie służył do uwierzytelniania. Tym razem sam muszę określić jego funkcję przez wybranie opcji S, E, a potem A. W ten sposób odznaczam funkcję podpisywania i szyfrowania dla tego podklucza i zaznaczam autentykację. Jeszcze raz podaję długość klucza i jego ważność. Mam już komplet kluczy. S C oznacza, że klucz może certyfikować i podpisywać inne klucze. S oznacza, że podklucz może podpisywać pliki i wiadomości. E oznacza, że może je szyfrować, a litera A oznacza, że klucz można użyć do uwierzytelniania. Teraz wygeneruję certyfikat unieważniający inne certyfikaty klucze na wypadek, gdyby mój klucz prywatny wpadł w niepowołane ręce. Przy okazji utworzyłem katalog, w którym będę przechowywał klucze prywatne i klucz certyfikat unieważniający. Wszystkie pliki skopiuję na nośnik, którego nie będę używał na komputerach podłączonych do sieci. Klucze prywatne będą zapisane na kluczu yubikey i z niego właśnie będę korzystał na co dzień. Do kopii dodaję zrobioną wcześniej konfigurację G P G. Eksportuję do pliku główny klucz prywatny w formie ASCII. A teraz eksportuję jego podklucze w tej samej formie.
Na koniec chcę się upewnić, że klucze zostały poprawnie wygenerowane. Aby to zrobić, zaimportuję je do agenta G P G, ale najpierw przerwę jego działanie i usunę jego konfigurację. Przywracam konfigurację agenta. Nie muszę kopiować wyeksportowanych wcześniej kluczy. Wystarczy, że je od razu zaimportuję. Udało się. Klucze zostały zaimportowane. Muszę jeszcze wyedytować klucz, który zaimportowałem. Powinienem określić poziom zaufania do zaimportowanych kluczy. Opcja piąta oznacza całkowite zaufanie. Na kluczu yubikey mogę, ale wcale nie muszę zapisywać dodatkowych informacji o sobie, jak imię, nazwisko, język, którym się posługuję, czy płeć.
Teraz prześlę klucze prywatne na klucz yubikey. Po komendzie key piszę numer klucza, żeby go zaznaczyć. W ten sam sposób mogę go odznaczyć. Przy zaznaczonym kluczu pojawi się znak gwiazdki. Wysyłam klucze na yubikey, oznaczając ich zastosowanie dla każdego z dostępnych slotów. Udało się. Teraz muszę odznaczyć klucz pierwszy i zaznaczyć drugi. Ten klucz też wysyłam na yubikey. Odznaczam drugi klucz i zaznaczam trzeci. Wysyłam go na yubikey. Jeżeli chcemy zapisać te same klucze G P G na wielu kluczach yubikey, po zapisaniu wszystkich kluczy na pierwszym yubikey nie zapisujemy zmian w G P G. Zamiast tego powinno się jeszcze raz wyedytować swój klucz i wysłać go na kolejny klucz yubikey. Na końcu należy wyjść z G P G i też nie zapisywać zmian. Status klucza yubikey się zmienił i pokazuje, że są na nim zapisane klucze. Na koniec wyeksportuję swój klucz publiczny. Klucz publiczny będzie służył do szyfrowania danych, które następnie będą mogły zostać odszyfrowane przez adresata przy pomocy klucza prywatnego. Kluczem publicznym możemy się dzielić, podczas gdy klucz prywatny musi pozostać ze swoim właścicielem i nie może być ujawniony. Wszystkie zebrane pliki umieszczam w archiwum, które będę trzymał na nośniku, który będzie w bezpiecznym miejscu. Są one zapisane w formie ASCII, więc mogę nawet wydrukować klucz prywatny i przechowywać go w formie papierowej jako dodatkową kopię.